Jak pracować nad projektami krócej i zarabiać więcej? Dzięki dobremu zarządzaniu zasobami modeli trzy D i tekstur na swoim dysku. Ja ze względu na to, że film jest długi, podzieliłem go na rozdziały. Jeżeli jesteś osobą początkującą w temacie Windows, tworzenia folderów, rozpakowania, polecam Ci obejrzeć cały. Jeżeli jesteś bardziej doświadczonym użytkownikiem, zacznij od szóstej minuty szesnastej sekundy, gdzie zajmuję się już samym pobieraniem i organizowaniem naszych zasobów na dysku. Na początek musimy mieć miejsce do gromadzenia naszych modeli i tekstur i będzie to oczywiście dysk twardy. Jeżeli zależy Ci na szybkości, a tutaj na to stawiamy, należy wybrać dysk S S D. Nie schodzimy poniżej dwóch terabajtów i zwracamy uwagę na tą szybkość. Tak jak tutaj jest już wystarczająca siedem tysięcy megabajtów na sekundę prędkość zapisu i odczytu i minimum dwa terabajty. Jeżeli chodzi o dysk tradycyjny, który będzie tańszy, niestety będzie znacznie wolniejszy. No ale jeżeli ogranicza Cię budżet, możesz kupić taki dysk, który wkłada się do środka. Nie schodzimy w tym wypadku raczej też minimum poniżej dwóch terabajtów, a ze względu na to, że te dyski mają jakby lepszy stosunek ceny do wielkości, to raczej polecałbym cztery terabajty. Kupujemy też raczej dyski szybkie, czyli szybkie obroty i szybka prędkość odczytu i zapisu, która niestety będzie niższa od tej w wypadku dysków S S D, które polecam. I jeszcze polecam je w takiej formie, żeby były to kości M dwa, a nie dyski w obudowie, które są też wolniejsze od tych dysków, które są w formie kości. Nawet tutaj to dość mocno widać. Więc nie schodzimy poniżej w wypadku dysku S S D dwa terabajty, w wypadku tradycyjnego dysku twardego cztery terabajty i wybieramy te, które są najszybsze. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą musimy wziąć pod uwagę, jeżeli pracujemy na dwóch komputerach, powinniśmy raczej mieć dysk zewnętrzny, też oczywiście S S D, podpinany pod U S B. Dzięki temu możemy przełączać go między swoimi komputerami, czyli jeżeli pracujemy na laptopie i chcemy przejść na, z projektem na przykład na stacjonarny, to nie ma wtedy problemu, odpinamy dysk, podpinamy do stacjonarnego i nasza cała baza modeli i tekstur idzie razem z nami do drugiego komputera, gdzie możemy kontynuować projektowanie, a sam projekt nie ma problemu z odnalezieniem tekstur i innych rzeczy, bo po prostu są w tym samym miejscu. I tutaj ważna uwaga, na jednym i na drugim komputerze powinnaś mieć tą samą literę dysku, ale to już zadanie dla informatyka. Ta sama litera dysku zapewnia to, że siadając przy jednym i przy drugim, podłączając swój przenośny dysk z modelami, z teksturami, program od razu wie, gdzie go szukać. Teraz przejdźmy do samego zarządzania treścią, czyli jak organizować nasze modele i tekstury na dysku.
A więc zaczynamy porządkowanie naszych zasobów do projektowania na dysku, tak aby szybciej projektować. Na dole klikamy żółty folder Windows, aby otworzyć sobie dostęp do dysków. Jeżeli masz wbudowany dysk, o którym mówiłem poprzednio, w komputer, to będzie to kliknięcie na ten komputer. Jeżeli jest to dysk podpięty U S B jak u mnie, to po prostu ikonka jego powinna się pojawić na wierzchu. Klikamy sobie na ten dysk i tworzymy trzy foldery. Możesz to zrobić w dwa następujące sposoby. Albo kliknąć nowy folder tutaj i wpisać nazwę tekstury. Można to też zrobić klikając na puste miejsce prawy klawisz myszy i wybierając nowy folder. Wpisujemy następny folder modele trzy D i trzeci folder z projektami. Nie mówiłem o nim poprzednio, ale polecam go również mieć jako oddzielny folder, gdzie trzymamy tylko i wyłącznie projekty naszych klientów i wszystkie zasoby lub dane, informacje, które o nich mamy. Oczywiście też pliki samych projektów w programach, które używamy do projektowania. Teraz w takim folderze projekty proponuję tworzyć sobie nowe foldery, wpisując po prostu nazwisko inwestora lub inną formę nazwy, taką, która Wam się będzie kojarzyła. Ważne tylko, żeby dla Was to było czytelne, kto to jest, i tam już trzymać wszystkie pliki tego klienta od projektu poprzez materiały, kosztorysy i inne rzeczy, które potrzebujecie. To ułatwia później organizację pracy, nawet jeżeli klient wróci po kilku miesiącach, latach, możemy sobie odtworzyć wszystko, co robiliśmy, mamy w jednym miejscu, łatwiej się w tym odnaleźć. Teraz, żeby wejść z powrotem wyżej, można kliknąć tutaj na tą strzałeczkę i ona przeniesie nas do góry, z powrotem do mojego dysku U S B. I teraz przechodzimy z powrotem do naszego dysku. Tutaj można użyć tej strzałeczki, aby zarządzić naszym magazynem modeli trzy D i tekst. Teraz musimy sprawić, aby te katalogi były zawsze pod ręką, co ułatwi rzeczywiste ich używanie, a przez to trzymanie porządku na dysku. Żeby to zrobić, koniecznie musimy skorzystać tutaj z miejsca szybki dostęp. Po rozwinięciu, klikając w tym miejscu, wchodzimy na nasz dysk, gdzie utworzyliśmy katalogi. Zaznaczamy katalog, który chcemy dodać do szybki dostęp, wciskamy i trzymamy lewy klawisz myszy na tym katalogu i przesuwamy w to miejsce, aż pojawi się czarna kreska w miejscu, gdzie chcemy to dodać i wtedy puszczamy lewy klawisz myszy. Tak samo postępujemy z teksturami. Zaznaczam, wciskam lewy klawisz myszy i trzymam, przesuwam w to miejsce, pojawia się czarna kreska i puszczam. W ten sposób nie muszę już szukać na moim dysku miejsca, gdzie to się znajduje, bo zawsze będzie w szybkim dostępie. Tekstury, projekty i modele będą zawsze dostępne tutaj. Jeżeli chcemy zmienić ich kolejność, wystarczy trzymać lewy klawisz myszy i przesunąć, żeby ta kreseczka pojawiła się w innym miejscu. Oczywiście trzymając lewy klawisz myszy, a później go puszczamy i w ten sposób układamy sobie w kolejności, jakiej chcemy.
Teraz czas na to, aby nauczyć się, jak prawidłowo zapisywać tekstury i modele, aby utrzymać porządek na dysku, przez co szybciej projektować i zarabiać więcej w tym samym czasie. Na początek oczywiście należy ściągnąć z wybranej strony teksturę czy model. My zaczniemy od strony Ambient C G, którą polecam. Ściągniemy sobie zestaw tekstur drewna, klikam tutaj, aby pobrać i od razu wykorzystuję to, co zrobiłem w szybki dostęp. Czyli klikam sobie na szybki dostęp i tutaj, i tutaj pojawiają się tekstury. Teraz wchodzę i co ważne, tworzę nowy folder. Oczywiście jeżeli już mam folder drewno lub podłogi, nie tworzę go, tylko zaznaczam. Jeżeli go nie mam, to tworzę. Weźmiemy tutaj podłoga. Polecam nie używać polskich liter, bo niektóre programy ich nie lubią. I zapisujemy sobie spakowany plik. Teraz co ważne, przeglądarka po pobraniu wyświetli nam takie okienko. Powinniśmy znaleźć ikonkę taką lub podobną z folderem, wtedy przeniesie nas od razu w miejsce, gdzie zapisywaliśmy, czyli w nasze tekstury, w katalog podłoga. I tutaj proponuję nie tworzyć podkatalogów, lecz rozpakowywać wszystko, na przykład programem siedem zip, który jest darmowy i służy do rozpakowywania i spakowywania plików. Musisz go sobie zainstalować. Wciskamy prawy klawisz myszy na pliku, który się pobrał. Jeżeli jest to archiwum, będziemy mieli ikonkę z ekspresem i wtedy trzeba mieć zainstalowany program do rozpakowania plików, na przykład siedem zip. Najechać tutaj na opcję i wybrać Extract Here, aby od razu do katalogu podłoga wypakowały się pliki, nie tworząc podkatalogów, gdyż będziemy musieli wtedy wchodzić w nie. A jeśli chodzi o tekstury, to i tak od razu wszystko widać, gdyż no, pliki graficzne wyświetlają się w Windowsie, więc wiemy, czy to jest ta podłoga, czy inna. I wybieramy Extract Here, czyli wypakuj tutaj. Pojawiają nam się pliki i tutaj też pojawia się taki problem. Proponuję zawsze, w szczególności jeśli chodzi o tekstury, po prostu wyświetlać duże ikony. To znaczy wciśnij gdzieś w pustym miejscu prawy klawisz myszy, wybierz widok i bardzo duże ikony. I od tej pory od razu widzimy, że to jest ta tekstura. Jeżeli strona była dobrze zrobiona, to wszystkie tekstury nazywają się tak samo poza tą końcówką, więc ułożą się alfabetycznie w jednym rzędzie i jak widać mamy od razu cały komplet. Polecam też zostawiać sobie kulkę, jeżeli jest, ona pokazuje próbkę materiału z wszystkimi możliwymi ustawieniami. To spakowane archiwum raczej kasujemy, czyli zaznaczamy lewym klawiszem myszy, prawy klawisz i usuń. Jeśli chodzi o modele, postępujemy prawie tak samo. Teraz tutaj mam już zalogowaną stronę trzy D Sky, którą też polecam, jest sporo fajnych modeli, to za darmo, free. Ja wybieram sobie pierwsze lepsze łóżko, powiedzmy, że to. Ściągam sobie free download. Program pobiera. Oczywiście przeglądarkę mam ustawioną, żeby się pytała. Polecam sobie tak ustawić, żeby się pytała.
W ustawieniach będzie sekcja pobieranie i tam trzeba zaznaczyć opcję, która mówi o tym, żeby pytała się przed pobraniem, gdzie zapisać. Teraz znowuż wykorzystujemy nasz szybki dostęp, modele trzy D. Tworzymy folder główny, czyli to będą łóżka. Tu znowuż nie wpisuję polskich liter, żeby program nie miał problemu. Jak widać często w niektórych stronach nazwy są kompletnie bez sensu, więc warto zapisać tą nazwę, którą jest podane na stronie. Na przykład to jest to, czyli no tutaj nie ma żadnej konkretnej firmy, ale jeżeli jest, to warto sobie zapisać ją i zapisujemy ten plik. I tutaj już będzie troszeczkę inaczej. To znaczy nie będziemy, tak jak w wypadku tekstury, wypakowywać bezpośrednio do folderu podłoga, tylko przejdziemy sobie do modele, łóżka. Widzicie dzięki szybkiemu dostępowi, jak szybko mogę sobie dojść do tych modeli trzy D i nie szukać. Jestem w łóżka, ale tu już nie wypakowuję siedem zipem bezpośrednio, czyli extract here, czyli wypakuj tutaj, tylko extract to, wypakuj do. I on stworzy mi katalog o tej samej nazwie, jak nazwałem tutaj plik, więc będę miał od razu porządek i podkatalog z wszystkimi elementami potrzebnymi do tego modelu, aby później nie szukać ich, żeby nie mieszały mi się z innymi, więc w wypadku modeli trzy D warto tworzyć podkatalogi specjalnie tylko z zawartością dla tego modelu, czyli z rozpakowanym plikiem, który ściągniemy, gdyż wtedy wszystkie tekstury, formaty modeli trzy D będą w tym jednym katalogu i nie będą nam robiły bałaganu. Dlatego też warto nazywać to albo nazwą producenta, albo ogólnie nazwą, która nam będzie się kojarzyła, co to może być. Archiwum oczywiście wciskamy prawy klawisz myszy i wybieramy usuń i w tej chwili mamy już tutaj tylko i wyłącznie rozpakowany, gotowy model. Wchodzimy do niego i tu jak poprzednio możemy też wcisnąć sobie widok, bardzo duże ikony i wtedy mamy lekki podgląd. Nie zawsze on jest taki idealny, ale jak widać tutaj pokazuje nam mapy, czyli tekstury. Tutaj pokazuje nam jakieś print screeny, jak to wygląda. No i oczywiście tutaj też możemy sobie prawym w pustym miejscu widok, bardzo duże ikony. Czasami się uda, że tutaj jest jakieś zdjęcie. Co jest ważne jeszcze, bo jak widać tutaj, ja nie widzę, jak ten model wygląda, bo bardzo wiele modeli nie wyświetla się i nie ma domyślnie zdjęcia zapisanego. Dlatego jeszcze bardzo ważną rzeczą jest to, aby zapisać sobie to zdjęcie dokładnie w tym samym katalogu, w którym zapisujemy model. Wciskamy prawy klawisz myszy na obrazku i wybieramy zapisz obraz jako. Wtedy zapiszemy sobie obrazek. Tutaj mamy format, no niestety nie możemy go zmienić, ale jeżeli jest to J P, P N G, to raczej nie powinno być z nim problemu, żeby, aby sobie go normalnie wyświetlać w Windowsie. Przechodzę dokładnie do tego samego katalogu, w którym rozpakowałem model i tu od razu na wierzchu zapisuję ten obrazek. Co to mi daje? Bardzo dużo. Przechodzę znowuż do folderu Z moim łóżkiem, jakbyśmy się zgubili, to pamiętajmy, że dzięki temu zawsze mogę szybko sobie odnaleźć. I co widzę? Od razu po pierwsze, dzięki temu, że mam tu duże ikony, już jakiś podgląd mi się pojawia, więc nawet nie wchodząc, jak pamiętam mniej więcej co tu było, to widzę, czy to łóżko chcę użyć, czy nie. Jeżeli nie, to zawsze też dzięki temu, że mam tu bardzo duże ikony, widzę od razu zdjęcie, czyli zamiast takiego tajemniczego boksika, który nic mi nie mówi, który jest właśnie modelem trzy D, mam zdjęcie, które mówi mi wszystko o tym, czego się spodziewać i co będzie. I w ten sposób zachowując strukturę. Model, podkatalog na główną kategorię i tutaj już rozpakowany do oddzielnego katalogu cały model ze ściągniętym specjalnie zdjęciem. Daje mi szybki podgląd i możliwość tego, że mogę sobie zobaczyć, co to za model jeszcze bez potrzeby importowania do swojego programu i widzę, co będę miał, kiedy zaimportuję. Także zachowując zapis w ten sposób, uzyskujemy ładną strukturę szybkiego poruszania się pomiędzy kategoriami. Zawsze pod ręką dostępne najważniejsze katalogi z teksturami, z modelami. Mam nadzieję, że pomoże Ci ten sposób, że będziesz teraz o wiele łatwiej poruszała się w gąszczu swoich tysięcy modeli, a jeżeli postarasz się trzymać porządek w ten sposób, to na pewno ułatwi Ci to pracę i zdecydowanie przyspieszy. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeżeli tak, to daj łapkę w górę, udostępnij, no i napisz komentarz, jaką wiedzę byś chciała zdobyć w zakresie projektowania. Dzięki.